Byłbym bardzo zadowolony, gdyby właśnie osoby starsze nie dowiadywały się, no dobrze, to tu jest tam wydrukowane skierowanie i tam proszę sobie szukać tam dalszego kroku. Nie, właśnie oczekiwałbym, że wychodząc z gabinetu lekarza rodzinnego, będzie koordynator i on powie, aha, no tu jest tam skierowanie do kardiologa, dobrze, to gdzie pan czy pani mieszka, znajdziemy, żeby był i szybki termin i w miarę blisko domu.
No to Częstochowa najbliżej wyjdzie.
No, różnie bywa.
Najszybciej.
Różnie bywa. W Częstochowie jest pani minister zdrowia, więc na pewno tam jest bardzo dobry dostęp do opieki medycznej. No i a też czasami na przykład jest tak, że wiemy, że coś jest bardzo pilne i tu nie można czekać, no to właśnie wtedy taki koordynator też mu miałby zadanie, żeby no, nie dopuścić do tego, że no, ktoś jak sam by się tym zajmował, usłyszałby w jednym, drugim miejscu nie ma miejsc, proszę przyjść za 2 tygodnie, tak?
Mhm.
To po prostu mógłby odpuścić i mógłby tej wizyty za 2 tygodnie nie dożyć.
No tak, bo są takie, no właśnie, są takie jakby kolejki w NFZ-cie, tam się dzwoni na NFZ i wtedy w NFZ-cie na przykład mówią, ma się skierowanie na CIT, a oni mówią, dobrze, no to przyszły termin maj 2025.
No ale to pokazuje, no nie, to jest na pewno coś, co nie działa i żeby to zlikwidować, trzeba po prostu do tego systemu dołożyć więcej pieniędzy i dlatego ja też patrzę.
Ale to jest jakiś chyba worek bez dna, ta służba zdrowia.
Nie jest worek bez dna, bo jeżeli patrzymy na to, ile wydają różne państwa na zdrowie, to oczywiście są takie ewenementy jak Singapur, gdzie się wydaje mniej niż w Polsce, a efekty są lepsze, ale
Może tam jest profilaktyka w sensie.
w Europie chyba mało który kraj wydaje mniej niż Polska.
Nagranie i produkcja Studio Plac.